Every one of us, if we only have the courage to try.
It's up to you, Prime. Without you, we all die. It's now or never.
Did you forget who I am?
Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj wam nagramy odcinek, który będzie ostatnim z odcinków związanych z KvK 1 i dowódcy na tym Kiewiki. Tutaj, jak widzicie, mamy już powyciąganych paru dowódców. Jedni są tacy, powiedzmy, bardziej free to play, drudzy są bardziej spenderowi. Nie będę ukrywał, że niektórzy dowódcy, no jak niektórzy troszkę już składałem tak bardziej na siłę, żeby wam więcej pokazać, bo nie będę ukrywał, że łucznicy nie mają jakichś tam 5, 4, 3 mocnych marszów albo jakoś tam nie są jakoś super połączeni. Często na KvK 1 łączy się łuczników z na przykład Charles Martel z Yisongiem, Ryszard z Etelfledą potrafi nawet nieźle dawać radę. Tutaj po prostu ja tak bardziej zrobiłem, żeby coś wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Tu mamy akurat ten pierwsze parowanie tutaj. To jest bardziej dla graczy free to play łuczników. To tutaj mamy, wiadomo, jest Etelfleda, a za plecami Etelfledy jest pan Imhotep, który bije 5 targetów. Tutaj o, to jest akurat Etelfledy i też Imhotepa skill, który bije na około 5 targetów. Tu znowu u góry mamy drugiego free to playa, czyli to będzie Kusunoki z Hermanem Prime. Więc tu będziecie widzieć, jak mniej więcej sobie też Kusunoki daje radę. Oni są teraz na jakichś tam szczytnych super formacjach, więc to też się nie sugerujcie tym. Ale no, wygląda to już tutaj, jakby tak powiedzieć, troszeczkę nieźle. Kusunoki, widziałem go parę razy w walce z Hermanem lub też Kusunoki z Isongiem i powiem wam, że no, dają sobie radę. Naprawdę można na tym nabić KP, zresztą podejdziemy sobie tutaj bliżej trochę do tych. Ja jeszcze musimy przetestować, chciałem wam zobaczyć jeszcze jednego Cyda. Tutaj Kusunoki bije przed siebie, robi też cyfereczki dobre, jeżeli mamy też gear, jeżeli planujemy później być łucznikami. Herman też dodatkowy tutaj damage zadaje, teraz wam wszystko to opiszę na dowódcach, zobaczymy sobie, lecz chciałem pokazać wam, jak oni mniej więcej biją. Jak to też wygląda, tutaj już Kusunoki na tym sobie dłużej, że tak powiem, nie daje rady. Znaczy nie, że nie daje rady, tylko po prostu dłużej zbija dany target. Tu będziecie widzieć Cyda, który będzie bił, jak dobrze pamiętam, z Keirą. Keira na KvK 1, z tego co pamiętam, nie jest, jakby tak powiedzieć, chyba nawet używana. Nie wiem, czy ona naprawdę, czy ona coś tam, czy ona w ogóle działa, no ale tak ją zestawiłem, ponieważ chciałem wam pokazać jeszcze przede wszystkim Cyda, jak on sobie tutaj radzi. Keira bije też, ale bije przed siebie. Keira nie wiem, czy ona się nie będzie pojawiać po prostu w tej roli. O, tutaj widzicie, ale Keiry szło.
Więc na Keirę się tak bardzo nie nastawiajcie. Keira to jest dowódca taki, byleby go zrobić. Tu mamy Totema z Songiem. To jest już dla bardziej spenderowych graczy, tak samo jak Cyt, którego wam pokazywałem przed chwilą. Tutaj Totem bije bardzo ładne AOE i Song bije też bardzo ładne AOE. To jest bardzo fajny marsz. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda w praktyce tutaj na grze. Kiedy na przykład odpalimy sobie, no to Totem, który jest dla spenderów bardziej, no to tak jak widzicie, ma na trzy oddziały 100% obrażeń, zmniejsza efekt leczenia do tego. Druga umiejętność jego już, jakby tak powiedzieć, daje premię do ataku łuczników, szybkość marszu. Ja Totema mam zrobionego tylko ze złotych skrzynek, ja w niego w głowy, z tego co pamiętam, nie wsadzałem. Totem jest bardzo fajny na KvK 1 i KvK 2. Będzie robił bardzo dobre cyfry. Na KvK 3, 4 powiem wam, że już widząc, co w ostatnim czasie się pojawia z dowódców, to naprawdę o, już nie jest taki grywalny. Naprawdę nie ma jakiegoś tam znaczenia. Tu czwarta jego umiejętność to za oddział tego dowódcy otrzymuje 4% mniej obrażeń od kontrataku. Współczynnik obrażeń, bez obrażeń jest większy. Tutaj już na biegłości łucznicy w oddziale tego dowódcy otrzymują 5% mniej obrażeń od piechoty. No tu widać, że łucznicy, jakby tak powiedzieć, bardziej na wytrzymałość, a jeżeli chodzi o piechotę, to tym bardziej na KvK 1, KvK 2, bo głównie większość ludzi, jak pamiętam, gra piechotą na KvK 1, KvK 2, potem są kawalerzyści, na końcu łucznicy. Totem jak wyszedł, powiem wam, że na początku jakbyście mieli go mieć na fullu, on robi bardzo fajne cyfry. Ja byłem w szoku, jak go zobaczyłem jak tylko wyszedł Egipt, naprawdę, naprawdę dawał radę. Tutaj jeżeli chodzi o tego drugiego, no to Yusonga wam nie będę przedstawiał, bo wam go już przedstawiałem w podzielnych filmach, ale tak jak widzicie, no 5 polskich obrażeń, 1700 obrażeń, no czy warto na niego trzymać głowę, nawet jeżeli jesteś low spenderem? Powiem wam tak, no ja bym się wstrzymał, poszedłbym tego z Lianga i Hermana, potem myślał jak coś o tym Yisongu, pewnie Budika i Song, bo też takie fajne zestawienie. Teraz nawet na KVK oglądałem, widziałem, fajne cyfry robiło. Oczywiście, jeżeli masz gear. Budika i Song to jest taka biedniejsza wersja Budika z Liang. No, ten dowódca będzie dalej grywalny, dalej będzie traktowany moim zdaniem jako drugi marsz łuczników, więc jego przyszłościowo warto, ale w tym momencie, kiedy wchodzimy w Soka i mamy Zedelianga i Hermana Prima, bez dwóch zdań złote głowy na to zbierać. Niestety, no z epickich dowódców, takich jak macie typowo low spender, no to Kusunoki, który bije, zatruwa, spowalnia, no znaczy usuwa, przepraszam, usuwa efekty kontroli spowalnia, zatrucia, wyciszenia, podstawy osłabienia. On tutaj bije, jak widzieliście, bardziej tak z przodu.
Na biegłości, więc no, potrafi zrobić fajny, fajny, fajny damage. Jego też czasem widziałem, że na garnizonie używałem, ale to jest tylko na mieście, nie polecam. Biegłość, 15% ataku i obrony. Tutaj macie za każdy, gdy oddział tego dowódcy wykonuje zwykły atak, ma 10% szans celowe obrażenia wiernych. No to na KvK 1 to naprawdę wygląda nieźle. Tu macie jeszcze więcej na biegłości, jeżeli chodzi o premię do ataku i obrony. Kusunoki, a Herman Prime. No Herman Prime, <laughs> powiem wam, że na początku KvK 1 często go widywałem na kanionie. Z tego względu, że nie tylko, że zadaje 1150 obrażeń, ale także zmniejsza szał o 100 punktów i ucisza go na 2 sekundy. To daje dużo. Do tego tu macie jeszcze premię do łuczników, do szybkości marszu, tu też jest wersja garnizonu. Tu też oddział tego zadaje 10% więcej podstawowych obrażeń, to są dodatkowe jakieś tam plusy. No i to, że mamy zwiększone tutaj zadania, obrażenia z biegłości, no to widzicie, normalnie było 750, teraz 1150. I to uciszenie i punkty no, są brane przez cały czas pod uwagę. No Herman jest takim bardziej moim zdaniem drugim dowódcą niż pierwszym na KvK 1. Co tu mamy? Rozmawialiśmy o Etelfledzie. Etelfledę też już przerabialiśmy w poprzednich poradnikach, bo Etelfleda się moim zdaniem praktycznie nadaje do każdych tych trzech poradników. Etelfleda ich AOE damage 5 targetów. Zmniejsza atak obronny i punkty życia o 30% na 2 sekundy, to daje dużo, do tego spowolnienie. Bardzo dobra przyszłościowo na barbarzyńców, to spowolnienie Etelfledy nawet teraz jest wykorzystywane bardzo często na arkach Ozyrysa. Do tego ja tu sparowałem z Imhotepem, którego już wcześniej mieliście przyjemność, że tak powiem, trochę poznać, który bije na 5 targetów, no, traci 5 na sekundę, no bardzo fajny marsz. Moim zdaniem Imhotep na KvK 1 bardzo fajny dowódca jako drugi. Imhotepa bym tylko dawał jako drugiego dowódcę, nigdy jako pierwszego. Cyd bardziej jest pod garnizon, ja go wrzuciłem tylko, żeby wam mniej więcej pokazać, ja jakby tutaj mam 150 punktów jeszcze z muzeum odblokowane, ale Cyd to jest taki moim zdaniem bardziej pod garnizon łucznik, bo widziałem, jak Pepa grał, taki nie wiem, czy kojarzycie, ale bardzo znany gracz, to jest streamer Pepa, on grał przeciwko nam na KvK 2, robił naprawdę niezłe cyfry, mając Cyda jako pierwszego i Songa w garnizonie, gdzie byłem w szoku, no ale wszechstronność musi jakoś te talenty też, no muszą jakoś robić tą robotę, prawda? Jeżeli chodzi o tych łuczników. No nie ma co ukrywać, że jest jeszcze jeden dowódca, który wam tu pokazałem, ale Keira nie chcę sobie ręki dać uciąć, bo chyba jej nie dacie rady zrobić na KvK 1, chyba że będziecie mieli często Ewa, nie wiem, jak jest teraz. No ale Keira jest bardzo fajnym dowódcą. Gdyby jego można było wymaksymalizować na początku i kiedy gramy łucznikami, to Keira naprawdę będzie robiła dobre damage jako pierwszy czy też drugi dowódca. Uważam, że to jest dobry, dobry, dobry wybór. No jak widzicie, Ją głównie się zdobywa z eventu Ceroli, gdzie wymieniacie punkty na rzeźby. Nie pamiętam, ile tam możecie przy jednym resecie wyciągnąć. Teraz wam nie odpowiem na to, ale Keira też często się przydaje do barbarzyńców. No, jest bardzo fajnym dowódcą. Ale ja bym się skupił, gdybym był graczem free to play, bym się skupił może na Kusunoki i Imhotepie. I prawdopodobnie Hermanie, lub też jeszcze jakoś tam złożyć z Joanną, która by tam powiedzmy nas buffowała z tyłu. A żebym był spenderem, no to wiadomo, Totem i Song to jest chyba najlepszy marsz dla łuczników w pierwszym KvK 1. Na KvK 2 dojdą nowi łucznicy dwaj, ale i nie patrzyłbym na nich praktycznie w ogóle, nie zwracałbym na nich uwagi, bo teraz są naprawdę już tak mniej grywalni. Przypuszczam, że Totem z Isongiem zrobią większą robotę, jeżeli oczywiście jesteś spenderem, czyli dużo wydajesz, ale jeżeli jesteś free to playem, to naprawdę epicy dowódcy, może gdzieś tam by się ta Keira przyplątała, jest naprawdę fajną, fajną opcją, bez dwóch zdań. Więc jak widzicie, troszeczkę się zmieniło, bo dzisiaj wszedł update, czy troszeczkę, no jest inna ikonka, ona taka jest inna, dziwna. Też weszło parę nowości, ale to może nagram już na oddzielnym filmiku, takim krótkim, żeby wam też pokazać, co i jak wygląda. Ale to wam pokażę po prostu na oddzielnym filmie. No, głównie tutaj skupialiśmy się na KvK 1 i łucznikach. Jeżeli będziecie chcieli, żebym zrobił jakieś filmiki związane z KvK 2 i związane z piechotą, kawalerią i łucznikami, dajcie po prostu znać. Tak samo tutaj, jeżeli ktoś by chciał zrobić jakąś czy dostać opinię na temat swojego konta, żebyśmy tutaj zrobili na YouTubie, żeby tak przeglądnął wasze konta, bo tak to można nazwać, przegląd kont. Jeżeli byście coś takiego chcieli, to dawajcie znać. Na pewno coś wymyślimy. Z chęcią przejrzę konta, zobaczę, co tam nowego macie. Jak to u was też fajnie wygląda. No i po prostu, że tak powiem, zrobimy to już na... <coughs> Przepraszam. Zrobimy to już na tip-top, tak żebyście byli zadowoleni, tak żebyście mogli też wiedzieć, na czym stoicie, w co iść, jak wam po prostu mogę pomóc. Więc dawajcie znać. Tak widzicie, u nas jeszcze 3 dni mobilizacja sojuszu. Ja na razie nie puszuję, bo na razie czekamy, jak nas dobierze. Niestety Lilith znowu coś tam pokićkała. To tam mamy drewna. Drewna nie będę zbierał. Zresztą nie ma dzisiaj czasu na zbieranie. Lilith tutaj znowu coś pokićkała. Tak samo jeżeli chodzi o najsilniejszy zarządca. Niestety tutaj nam też się trochę pozmieniało. No ja jakby tak powiedzieć tutaj liczyłem na co innego, Rada zdecydowała co innego, więc niestety muszę się dopasować.
Tyle jeżeli chodzi o łuczników, tyle jeżeli chodzi o KvK 1 z łucznikami. Polecam, naprawdę polecam sobie trzymać głowę na KVK 3, tak samo jak w poprzednich filmikach, tak samo i w tych, to moim zdaniem da wam dużo lepsze procenty niż po prostu teraz na pierwszych KVK, które są, no. Tam są naprawdę KVK 3, mają złote głowy i odblokować sobie dwóch na biegłości dowódców naprawdę zrobi super, super, super robotę. Trzymajcie się, na razie, hejo!